Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale sklepu wędkarskiego Trotka. Ja nazywam się Bartek i dzisiaj jesteśmy na meetingu Trotka i Przyjaciele. Jest to już drugi meeting w tym roku. Pierwszy był na łowisku Batorówka, teraz jesteśmy nad Bielawie. W zeszłym roku zaczynaliśmy od Bielawy, teraz Bielawa wypadła jako druga. Jak już część z Was na pewno dobrze wie, nasze trotkowe meetingi odbywają się w całej Polsce. Jest to taki projekt dla naszych klientów, którzy lubią bardzo rekreacyjne wędkowanie, ale też chcą tej nutę wędkarskiej rywalizacji czasami poczuć i dlatego zorganizowaliśmy właśnie takie meetingi.
Fajna atmosfera, fajna pogoda, 17 stopni, słońce. Lecimy, no, czekamy na jakieś brania.
A my życzymy powodzenia. Pierwszy raz jesteś u nas?
Na Trotkowych jestem pierwszy raz, ale tak to tu już dużo razy byłem ogólnie na rybach i na zawodach.
Pierwszy raz. Okej.
I coś tam się powygrywało, no.
Czyli działamy.
Działamy, działamy.
Działamy, super. Żółwik. Gotowy?
Gotowy. Zaczynamy.
Zaczynamy. Metoda głównie chyba, co?
Metoda. Klasycznie.
Teraz tak ładnie świeci słoneczko, a są to takie pierwsze ciepłe dni. Jeszcze wczoraj było dosyć zimno, wiało i było nieprzyjemnie. Dzisiaj póki co świeci słońce i zapowiada się dzisiejszy dzień fajnie, więc mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze.
Młodzież w gazie, czyli sukcesy już są pierwsze w tym roku. Jest torba, jest stanowisko, wędki, nie przeszkadzamy, zawodnik jest skupiony na swojej robocie, wędki są. No słuchajcie, to jest chłopiec, który 12 lat masz, tak? 12, 13, przepraszam. To jest chłopiec, 13-latek, którego już mogliście spotkać na meetingach Trotka i Przyjaciele. Jakie masz dzisiaj taktyki, bo już muszę z tobą tu rozmawiać jak z poważnym zawodnikiem. Bombka widzę, coś, coś.
Będzie jedna bombka, będzie jedna metoda na środku i pod nogami.
Okej, czyli będziesz sobie strzelał kukurydzą pewnie.
Tak, mam pracę. Mam pracę gotową.
Okej. Mhm. Super, super. Wczoraj sukces, tak? Pochwal nam się tutaj. Co to się wczoraj wydarzyło?
Prawie wczoraj na Halinowie zająłem drugie miejsce, prawie 50 kg ryby.
I to jest zawodnik. Zakwasów nie masz?
Nie.
<laughs>
Żadnych. Gotowy na dzisiejszy dzień.
Super, super. Życzymy ci powodzenia, nie przeszkadzamy i do boju.
Dziękuję.
Czy możemy się przyjrzeć?
Pewnie, oczywiście.
O, no tutaj jest całkiem zawodowo, kurczę. Naprawdę.
Staram się.
Jest dobrze, jest dobrze.
Jest dobrze.
Big Fishe nie pogardzą.
Miejmy nadzieję.
Pięknie.
Rozłożymy im to wygodną kołyskę, żeby będą mieli tutaj przyjemnie.
<laughs> No, tu mają jak w domu.
Także będą mieli jak w raju, tylko tyle, że wybrały.
<laughs> Widzę, że literatura poważna.
Geografia.
O kurde!
Sprawdzian w poniedziałek.
<laughs> Z geografii w poniedziałek?
No, jeszcze z matematyki, ale geografię najpierw zrobię.
O kurka wodna. No i co teraz? A ryby łowić trzeba, co?
No trzeba, trzeba. Najwyżej, no jest poprawa. Pójdę na poprawę najwyżej.
<laughs> Okej, no. To ucz się, ucz. Ale ryb też coś dzisiaj złów, co?
Tak, ryby są na pierwszym miejscu dzisiaj, po to tu jestem, żeby coś złowić.
<laughs> Super, super. No nieźle, nieźle.
Mamy połowę dnia. Pogoda jest piękna, jest słonecznie, wszyscy się ogrzewają w końcu, to jest bardzo ważne. Rybki też są, mamy karpie. Póki co, teraz zaczęło się tak trochę bardziej się ruszyło. Co chwilę mamy informację waga, no i musimy za nią szybko biec, zważyć rybkę. Więc myślę, że tutaj końcówka jeszcze będzie taka decydująca, bo na razie na małe gramy uczestnicy się wyprzedzają, a zobaczymy, może ktoś w końcu walnie takiego naprawdę big fish. 3,82.
Mhm. Rewelacja. Szybki ruch. Ale jesteśmy z wagą, możemy zważyć. Zaraz rozpoczynamy dopieszczanie naszych uczestników. Rozdamy słodkości, przejdziemy się po stanowiskach i zobaczymy, co w wodzie piszczy dzisiaj. Mam nadzieję, że Big Fishe pojawiać się będą dzisiaj już za chwileczkę. Pierwsze ryby są już zważone. Musimy też pilnować i słuchać, czy czasem nie ląduje jakiś Big Fish na macie. Także zobaczymy, co się będzie działo. Ale z tego miejsca chciałabym zaprosić Was na przyszłe meetingi Trotka i Przyjaciele. Niesamowita impreza, taka dla osób, które lubią rekreację, ale może jeszcze nie chcą się porywać na jakieś duże zawody. Może troszeczkę chcą poznać najpierw tą rywalizację, to zawodnicze wędkowanie. To jest idealny moment na to, żeby skorzystać z takich meetingów. Nutka adrenaliny I krew w żyłach pulsuje mocniej, także jest to coś niesamowitego. A ja, moi drodzy, pstrykam zdjęcie i lecimy do zawodników. Idę tu do Was. Zdajcie raport, co tutaj się wydarza u Was.
No cały czas coś tam bierze, ale nie big, tylko fisze małe. <laughs> No ciężko jest o dużą rybę, ale próbujemy dalej, tak?
Ale łowicie, cały czas coś się u Was dzieje.
Łowimy cały czas, tak, coś tam co 10-20 minut jakaś rybka tam wpada. Nie za dużo, ale coś się dzieje. To znaczy ja nie łapię, syn bardziej, bo nie chce mnie wpuścić, ale
No takie uroki, takie uroki, tak.
takie uroki rodzicielstwa.
Proszę bardzo, tu jest nasz zawodnik. Jest skupiony i działa.
I właśnie, tutaj jest bardzo dobra teraz okazja do tego, żeby oczywiście właścicielom łowiska podziękować, bo po raz kolejny, już nie wiem który, ale co roku przynajmniej jedna impreza jest na łowisku Bielawa. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć tutaj na tym urokliwym łowisku dzięki ich uprzejmości. Naprawdę są wspaniałymi właścicielami, zawsze chętnie tutaj nas wspomogą i wesprą w organizacji, więc super. Zapraszamy wszystkich na Bielawę, nie tylko na zawody, ale też rekreacyjnie.
A tereny wkoło, zobaczcie, tu jest cisza, spokój. Tutaj się nic nie dzieje, nie słychać samochodów, aut.
Nie wiedziałem, tak mnie nagrywasz?
Zobaczcie, tutaj wkoło piękny krajobraz. Można odpocząć. Jak nie biorą, to chociaż można odpocząć. No, jak ci się łowi tą dajwą?
Bardzo dobrze. To jest Daiwa wylicytowana ze sklepu.
A, o proszę.
Z jakiejś aukcji charytatywnej. Znaczy no, tak, sens.
No, czyli dobrze ci się łowi.
Tak, bardzo dobrze. No jakaś Lexa, jakiś taki model niepopularny.
To jest Leksa, tak. Tak.
Ale no tak, bardzo fajna.
Mhm.
Fajna kołowrotek. No już nie jakiś tam z tych tańszych, ale średnia półka z tego co patrzyłem, tak?
Mhm. Mhm. Ona jest bardzo podobna do TDM-ki
Tak. Mhm.
i na podobnej zasadzie też i się nią kręci. W sensie takie same wrażenia są, no.
Super się kręci. No, no Daiwa tutaj.
To prawda. Tak jest, ja jestem dajwiarą, <laughs> też popieram.
No.
Chociaż Daiwa ma swoje przeboje, tam czasem potrafi się coś wydarzyć, ale ogólnie na plus.
Potrafi.
Idziemy, papa. Stanowisko obok.
Jest cisza i spokój.
Cisza i spokój.
Nie było więcej ryb?
Nie. Jedną spinkę miałem. Tym to nie biorą. Ale cóż,
Ale pogoda, człowiek się opali przynajmniej na buzi trochę i już, no.
coś z tego będzie.
Coś z tego będzie.
Moje pierwsze zawody także.
Mhm. Czyli co, debiut dzisiaj taki.
No.
Pierwsze zawody. No tak. No nic, trzymamy kciuki. I może jeszcze przez tą godzinę się coś urodzi.
Jest szansa.
Jest szansa.
Nie duża, ale jest.
I nieduża, ale jest, wędeczka stoi.
Jak tam?
Może się uda. Dwie ryby się spięły.
No, takie to były tak wędkę wygięło i się obraz spięły, więc jest trochę lipa lekka, ale na pewno będę przyjeżdżał na więcej tych meetingów, bo są fajne.
Mhm. O, no to super.
A na Bielawy będę za 2 tygodnie, bo wyjeżdżam w piątek chyba wyjeżdżam, ale tak to na pewno będę przyjeżdżał.
Mhm. Czyli jednak takim, bo jesteś uczestnikiem, który w ostatniej chwili tutaj dołączył.
Tak, w ostatniej chwili. Nie wiedziałem, że może są jeszcze miejsca. Bo pisałem wieczorem maila, ale jakoś tak się złożyło, że były miejsca, więc skorzystałem.
Mhm. Okej, czyli zadowolony jesteś, że się udało.
Zadowolony. Chociaż to, że się udało, trudno, że nie było ryb, ale się cieszę z tego, z adrenaliny, z holi.
Mhm.
Przyjechał mój znajomy, Rysiu, który nie brał udziału w zawodach, ale go dobrze znam. Naprawdę fajnie spędzony czas. Wrócę tutaj na pewno na te meetingi.
No to super, jeszcze musimy sobie piątkę przybić elegancko i zapraszamy Cię serdecznie na meetingi.
Na pewno będę. Dziękuję.
Nie wiem, co to było, jak mam być szczery, bo mówię, 5 sekund pochodziło na kiju i obcięło wszystko, więc nie wiem, co to było.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że większe niż pierwszy.
Mhm. No to czyli jesteś w grze cały czas, pierwsze miejsce trzymane mocno.
Oby tak do końca.
I co trzeba powiedzieć? Wcześniej spinningowałeś kiedyś, tak?
Tak.
Mhm.
Tak naprawdę cały czas spinninguję. No, feeder to odskocznia od spinningu.
Mhm.
Jak mówiłem wcześniej, działka na Mazurach robi swoje, więc tam szczupak okoń, a Warszawa to feeder.
Fajnie, fajnie. No, przyznam Ci, że ciekawie, bo rzeczywiście no, techniki trochę dalekie od siebie, ale i ryby też inne, ale wyniki masz, więc tak jest.
Ale tu jest fan i tu jest fan.
Pewnie. No ciekawi jesteśmy, czekamy na finał i zobaczymy.
Może się uda jeszcze.
Ale jest piłka w grze, no. Jak to się stało? Bo opowiadałeś nam tutaj poza kamerą, że schodzisz z grubych żyłek, grubych haczyków na delikatne zestawy.
Coraz tak jest. Zgadza się. I to jest klucz do sukcesu. Mam nadzieję, że
Zobacz, jaką ma technikę na rozplątanie żył.
To jest cała technika, tak.
zgadza się. I to dzisiaj będzie kluczem do wygrania tych zawodów.
Pięknie.
Dzisiaj będę próbował swoich sił w łowieniu na bombkę.
Mhm.
Dlatego nęcę sobie tutaj przy brzegu. Zaraz zmieniam wędkę i mam nadzieję, że to mi da sukces.
Mhm. Czyli rzeczywiście na Big Fisha, bo bombka to taka technika Big Fishowa trochę, co?
Tak, tak, dokładnie. Taki mam pomysł, ale zobaczymy, jak będzie z realizacją.
Mhm. Trzymamy kciuki, herbatka widzę stygnie. Czy to kawka?
Herbatka.
Herbatka.
No i tutaj coś mniej zdrowego, to sobie biorę od razu.
<laughs> No, trzeba się czymś ratować, tak?
Tak jest.
Pierwszy raz jestem u was na zawodach, w zeszłym roku obserwowałem.
Mhm.
Tak mnie tknęło, mówię, a nuż widelec zaryzykuję. Czasami przyjeżdżam tutaj odpocząć od dzieci, żony. <laughs>
<laughs>
No, zrelaksować się, że tak powiem. Z właścicielami, tak, z właścicielami się już też parę lat
Jest ryzyko, jest zabawa, tak?
To trzeba uważać, bo potem żona może obejrzeć.
znamy, także jest spoko, nie? Nie, żona wie, co ja na ten temat sądzę, także spoko.
<laughs> No to fajnie.
Pozwala przyjeżdżać, także myślę, że nie ma nic przeciwko hobby, powodzenia życzyła rano, także wszystko jest tak, jak powinno być.
Okej. Symbioza, symbioza.
Symbioza. A jakie wyniki będą, zobaczymy. Ja się skusiłem głównie tą fajną atmosferą. <laughs> A czy złapię, czy nie złapię, to zobaczymy.
No i to jest najważniejsze. <laughs> To jest najważniejsze, życzymy powodzenia.
No pewnie, że tak.
Będzie dobrze.
Żeby się dobrze bawić, nie?
Jasne.
No, też tak uważam.
Jasne. Nie. Dobra zupa? Dobra?
Dobra, Maju, zupa?
Trzecie miejsce, karp o wadze 3 kg 80 gram, Oliwier Bornikowski. Brawo.
I oklaski!
Tak jest.
Drugie miejsce z karpiem 3 kg 300 gram, Maksym Sereda. Brawo. Największy łowca dzisiejszego dnia z karpiem 3 kg 820 gram, Bartłomiej Zale. Brawo.